Cześć, witajcie. To, co widzicie teraz na ekranie, to jest moja pierwsza kana. Znaczy miałem z nią dużo przebojów, bo generalnie w ogóle moja przygoda z kanami zaczęła się od momentu, jak zobaczyłem kanę u pana, który sprzedawał mi agawy. Po prostu jak zobaczyłem u niego w ogrodzie tą kanę, no to po prostu zachorowałem. Wtedy nawet nie wiedziałem, jak się nazywa. Bardzo mi się spodobała. Dostałem od sprzedawcy sadzonkę. No i mam nadzieję, że w tym roku uda mi się Wam pokazać, jak ona wygląda. Jak widzicie, poprzednie liście to sztuczne światło nie za bardzo jej posłużyło, no ale już puściła dwie, dwie następne odnóżki. Puszcza coraz to nowe liście, te liście są coraz większe, coraz szersze, a nie takie mizerne, także myślę, że, że będzie tutaj całkiem z nią dobrze. Tu można powiedzieć, że moja druga kana, kana Scarlet Bronze. O, już mieliście okazję ją widzieć na niektórych filmikach. No jak dostałem tą pierwszą kanę, już się nie mogłem doczekać. Pojechałem do sklepu, zacząłem się rozglądać. No i znalazłem skarletkę. Też mi się spodobała. Też ładne czerwone kwiaty ma. Także w ramach eksperymentu zaraz została podzielona na cztery części. No a tu jak widzicie po jednym roku mniej więcej jak to wygląda teraz. Także kany to takie wdzięczne roślinki, które moim zdaniem bardzo, bardzo ładnie się propagują. No to również sobie zajrzymy, co się dzieje u kan, które wyciągłem z piwnicy, którą tu widać pogryziona przez ślimaki. <laughs> Oczywiście jak znalazłem pierwszego ślimaka, który zrobił pierwszą dziurę, <laughs> no to dwa dni później e, druga dziura. No to z, oczywiście przeszukiwanie, no i się zaraz znalazł. Także też od wyciągnięcia ich minęło jakieś dwa tygodnie, no i tu widać, niektóre startują szybciej, niektóre powolutku, niektóre z zakłóceniami, jak ta pożarta przez ślimaka. Tu natomiast właśnie te kany, które się wybudzają, to ja je powoli y, będę przesadzał. Po pierwsze do większych doniczek, bo po prostu nie wiedziałem, czy się wybudzą. Także wyszedłem z założenia, że po co przesadzać coś, jak się nie wybudzi, bo tu na przykład mam taką jedną sztukę, która, nie wiem, stożek się po prostu wywrócił i na razie nic nie słychać i nic nie widać, nie? No ale tutaj zobaczcie, już cebulka wygląda w ten sposób. Także teraz tylko do lepszej ziemi. System korzeniowy też ładny wypuściła. Także będę tutaj działał. To jest kana Assault. O, a tutaj właśnie możecie zauważyć tą kanę z ziarenka. Aktualnie wypuściła trzy odnóżki. No przy przenoszeniu jej mi się trochę zdezelowała. No ale tu jak widać wypuszcza coraz ładniejsze, te liście coraz większe. Także No one dorastają do dwóch metrów. To, to jest Kanagian Paradis. Oczywiście w kanach pojawiają się dziurki. No to zaraz szukam ze ślimaczkami i właśnie przed chwilą jednego znalazłem. Jako że mówiłem w ostatnim odcinku, że mi się kończy obornik w granulkach, także zaszalałem i kupiłem trzydzieści kilo. <laughs> Starczy na jakiś czas. W zeszłym sezonie yy, zakupiłem mniejszy worek, yy, dwanaście kilo i to mi na sezon starczyło, a teraz jednak jest więcej roślin, także myślę, że te trzydzieści kilo mi wystarczy. A, tu Heniek jeszcze prosił mnie, żebym się pochwalił tą figą, także to jest brą Turkej na rachunku, tak jest opisana. No, w związku z tym, że sianie figi w zeszłym sezonie mi nie wyszło, nic mi nie wyszło, jeżeli chodzi o figę, także postanowiłem przyspieszyć trochę proces i sobie zakupiłem. No a tutaj pomidorki, jeszcze te, te, jako ciekawostka, te z film. Minęło, minęło kilka dni, no i tak one teraz wyglądają. No i to by było na tyle. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia w następnym filmie.